Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Zawisza Bydgoszcz przegrał na własnym boisku jeden do czterech z Błękitnymi Stargard w ramach rozgrywek trzeciej ligi grupy drugiej. Po meczu kibice nie kryli zdenerwowania i skierowali do piłkarzy kilka mocnych słów.
Gdzie jest Jelana? Gdzie jest Jelana?
Jaro!
Zapierdalać!
Panowie, walka, kurwa, w Toruniu!
Będziemy tam! Będziemy w Toruniu! Jak zawsze! I wy też tam bądźcie, a nie kurwa zas- zaspani jacyś!
Przypominamy, że w najbliższą niedzielę bydgoski Zawisza zmierzy się w Toruniu z Elaną w derbach. Będzie to arcyciekawe pod względem kibicowskim spotkanie. Chcecie filmową relację z tego wydarzenia? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górze pod filmem. Zapraszamy na zakupy w oktagon shop kropka p l oraz ofensywa kropka com, gdzie wykorzystując kod PolishFans T V dostajecie dwadzieścia procent rabatu na wszystkie produkty. Korzystajcie, póki oferta jest aktualna. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w pioshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.